Dzień dobry wszystkim! Dzisiaj przychodzę do Was z wyczekiwanym filmem o kolekcji Magdy Butrym i H and M. Bez wątpienia ta kolekcja odbiła się największym echem w social mediach. Jednocześnie dostała największy lincz. Czegoś takiego jeszcze nigdy nie widziałam. Ale ja nie mówię, że ta kolekcja jest zła. Jest też bardzo, bardzo dużo ludzi, którzy kochają tę kolekcję. Są też tacy, którzy są podzieleni pół na pół i powiem Wam, że rozumiem każdą ze stron. Dziś omówimy nie tylko całą kolekcję, ale też pokażę Wam kilka rzeczy, które udało mi się upolować, bo o dziwo udało mi się ich upolować całkiem sporo, chociaż nie było łatwo, dlatego że gdy kolekcja wystartowała o godzinie dziewiątej, to dziewiąta zero jeden nie było już nic, serwery padły, strona się zawiesiła, ale wiele płatności wtedy nie przeszło, więc trzeba było czekać, aż ten system będzie te produkty z powrotem wrzucał na stronę, e, będą pojawiały się pojedyncze rozmiary, tak też właśnie było, e, no i wtedy można było coś upolować, ale powiem Wam, że odświeżałam stronę dwie osoby na dwóch różnych kontach przez półtorej godziny. No i dzięki temu udało mi się kupić właśnie te rzeczy, które tutaj widzicie, tutaj macie screeny z zamówień. Do tego jeszcze dochodzi torebka, której mi się nie udało kupić, ale Rafał od Asi kupił przypadkiem dwie, także jedną mi odstąpił. Ale zanim o tym, to słuchajcie, chciałabym trochę powiedzieć, skąd taki hejt na tę kolekcję. Pierwsza rzecz, jaka zauważyłam, że irytuje ludzi, to kupowanie nie swoich rozmiarów. Było to notoryczne. Bardzo, bardzo dużo ludzi, mając rozmiar S, kupowało rozmiar X L, tylko dlatego, że to był jedyny rozmiar dostępny na stronie. A skąd się to wzięło? No stąd, że te kolekcje są kolekcjonerskie. Jest to w ogóle też taka nasza duma narodu. Magda Butrym jest polską projektantką, chociaż zabłysnęła na rynku międzynarodowym i to w sumie bardziej za granicą jest znana niż w Polsce. I faktycznie ja też najbardziej ze wszystkich kolekcji czekałam na tę kolekcję i bardzo, bardzo chciałam mieć coś w swojej szafie właśnie z tej kolekcji. Wiecie, polska projektantka między takimi współpracami jak Versace, Jimmy Choo, Balmain, Moschino, no naprawdę jest się czym pochwalić. No i przez to, że była ta kolekcja tak ciężko dostępna, to faktycznie naprawdę ja też widziałam bardzo, bardzo dużo materiałów. Mam wrażenie, że każdy zamawiał cokolwiek, byleby miał, więc te rozmiary faktycznie były za duże, te ubrania przez to nie leżały dobrze, nie prezentowały się dobrze. I to jest taki pierwszy punkt, który mógł pokazać, ej, coś z wami nie halo, coś tu jest nie tak, what the fuck. Druga rzecz, za jaką kolekcja została zhejtowana, to materiały. I tu była tak ostra nagonka na plastik, na jakąś masową produkcję. Było o tym mega głośno. Ludzie wrzucali jakieś posty, udostępniali te posty. I szczerze, czy oni sprawdzili te składy? Przejrzałam składy każdego jednego produktu z tej kolekcji i wiecie co? Okej, jest parę rzeczy poliestrowych, ale to jest kolekcja w sieciówce. sto procent jedwabna chusta, płaszcz ze stu procent skóry. Jeansowy zestaw to oczywiście sto procent bawełna. Top z czarną różą to również bawełna i mała domieszka elastanu. Dzianinowy zestaw top, shorty, cardigan to zestaw wełny i bawełny. Czerwona sukienka z wiskozy, wełniany garnitur, biała bluzka z bawełny, czerwony zestaw dresowy również z bawełny, czarna sukienka, spódnica, body golf również wiskoza. Te składy są naprawdę genialne. I okej, wśród nich pojawiło się kilka projektów z poliestru, ale to jest kolekcja w sieciówce, to jest normalne. Natomiast zdecydowana większość projektów jest bardzo dobrego składu. Więc skąd taka nagonka na plastikową kolekcję? Z tego co wiem, to jedwab czy skóra nie jest plastikiem. Duża ilość wełny i wiskozy również nie jest plastikiem. I mam tutaj swoją teorię, skąd się wzięła taka nagonka na plastik. Ponieważ najdroższa i najbardziej efektowna sukienka została wykonana z poliestru. Cios w serce i mowa o tej sukience. Myślę, że nie jedna osoba może powiedzieć, że ta sukienka miała być ikoną tej kolekcji. Ale mamy małe faux pas. Jest to poliester za dwa tysiące złotych. By the way, to jest chyba najdroższy produkt w całej kolekcji i w ogóle we wszystkich kolekcjach, jakie do tej pory widziałam. Zwykle najdroższy, wyjątkowy, efektowny produkt kosztował tysiąc złotych. Tak było w przypadku metalowej sukienki z Rabanne. Kiedyś kupiłam też tiulową sukienkę z Giambattista Valli. Ona była bardzo efektowna i to mogłabym troszeczkę porównać do tej i kosztowała bodajże osiemset złotych, więc osiemset, tysiąc, a dwa tysiące, no nie ukrywajmy, jest duża różnica. I prawdopodobnie stąd wzięła się taka nagonka na plastikową kolekcję. Plastikowa kolekcja to to nie była, lecz no niestety te wszystkie najbardziej efektowne sukienki z poliestru są. I ostatni punkt, trzeci, dlaczego ta kolekcja mogła zostać owiana złą sławą? Przez niedopasowane kroje. Znów największy lincz spadł na tę sukienkę, ponieważ ona totalnie gubi sylwetkę, nie ma w niej talii, jest się totalnie prostym, wielkim, obszernym. Myślę, że miało to tak wyglądać, miał to być taki zamysł. To jest troszeczkę taki bardziej zamysł wybiegowy, modowy, ale to nie do końca jest do klienteli sieciówkowej. Zresztą oglądałam też parę materiałów na TikToku, jak dziewczyny się wypowiadały o tej sukience i faktycznie mówiły, że to jest sukienka idealna na sesje zdjęciowe, na eventy, ale nie do użytku codziennego, do użytku dla ludzi, którzy po prostu chcą sobie kupić ładną sukienkę. To jest sukienka do sesji. Powiem Wam, że trochę mi się to kojarzy z takimi sukienkami, które kiedyś nosiła Ariana Grande, wiecie, odcięte na biuście, rozkloszowane, tutaj postaram Wam się powrzucać jakieś zdjęcia. I te sukienki teoretycznie też gubiły całkowicie sylwetkę. Sylwetka wyglądała dosyć śmiesznie w takich sukienkach, ale jednocześnie było to zamierzone. Więc tu mamy efekt podobny, tylko że no niestety ludziom się to nie spodobało. A to, co mi osobiście się nie spodobało, to to, że reszta sukienek również nie jest do końca dobrze dopasowana do sylwetki. To widać nawet na modelkach na stronie. Czerwona sukienka z różami, nie mówię o tej, a o drugiej, srebrna sukienka, one wszystkie są luźne, wszędzie widać to marszczenie materiału, a jednak za tak duże pieniądze fajnie by było mieć konkretny kształt sukienki dopasowany do ciała, żeby ona po prostu nie wyglądała na za dużą. Także to są moje trzy punkty, trzy przemyślenia, dlaczego mogło spaść na tę kolekcję taki hejt. Mam nadzieję, że niektóre punkty trochę bardziej Wam rozjaśniłam i wyciągniecie swoje własne wnioski. Mój wniosek jest taki, że plastikowa kolekcja to to nie jest. Zdecydowanie przeważają dobre składy, nie plastik, a to, że pojawia się poliester w niektórych sukienkach, to jest normalne, bo to jest kolekcja w sieciówce, to nie jest kolekcja od Magdy Butrym, musimy o tym pamiętać. Magda Butrym sprzedaje swoje sukienki z jedwabnymi poszewkami, z najwyższej jakości materiałów, ale one kosztują już jedenaście, piętnaście, dwadzieścia tysięcy złotych. A teraz przejdźmy do pokazania i omówienia konkretnych rzeczy, które udało mi się kupić. Zawsze jak nagrywałam te filmy podsumowujące inne współprace H M z projektantami, to wrzucałam Wam porównania oryginalnych projektów od projektanta kontra tych ze współpracy, bo bardzo często były one praktycznie jeden do jednego, niektóre były jeden do jednego, różniły się tylko tym, że z tyłu było logo na przykład Mugler, a tych w kolaboracji z H and M było Mugler x H and M. Z przodu jeden do jednego. W tej kolekcji nie ma czegoś takiego, przynajmniej ja nie znalazłam identycznych sukienek, identycznych topów, dodatków. Teoretycznie to dobrze, bo robienie jeden do jeden projektów jest troszeczkę takim liściem w twarz dla osób, które kiedyś kupiły to od projektanta za bardzo duże pieniądze. Jest jedna rzecz, która została skopiowana. Jedna. Może jest więcej, może się mylę, możecie pisać w komentarzach, ale to, co mi się udało znaleźć, to kolczyki. Kolczyki są skopiowane jeden do jednego, jest to projekt Magdy Butrym z oficjalnej strony. One teraz już nie są w sprzedaży, ale były. Nie udało mi się znaleźć jej dokładnej ceny, ale wydaje mi się, że mogły kosztować w granicach dwóch tysięcy złotych. Te kolczyki na H M kosztują niecałe trzysta złotych. Jest to bardzo dobra cena. Kolczyki są naprawdę przepiękne. Niestety nie udało mi się ich kupić, cały czas odświeżam, mam je w polubionych, są niedostępne, ale gdyby wróciły, od razu je zamawiam. W każdym razie, gdybym jednak kupiła je kiedyś za dwa tysiące na stronie Magdy Butrym, to dzisiaj byłabym niesamowicie wkurzona. Zresztą widzę, że bardzo dużo ludzi, którzy kupili te kolczyki, właśnie je odsprzedają. Jest ich mnóstwo na różnych stronach, komisach marek luksusowych. No i się nie dziwię, bo dziś te kolczyki już nie krzyczą Magda Butrym, krzyczą H and M Magda Butrym. Jeżeli chodzi o tę sukienkę, no to myślę, że już na wstępie nieco o niej powiedziałam. Ona jest naprawdę wyjątkowa, efektowna, ale nie do końca mi leży. Myślałam nad jej zostawieniem, naprawdę na poważnie myślałam nad jej zostawieniem. To w ogóle była sukienka, na którą najbardziej polowałam ze wszystkich. Tylko na niej mi zależało. Ale też nie spodziewałam się takiego zgubienia sylwetki. I mi osobiście nie do końca się to podobało. Nawet pokazywałam Wam na Instagramie, jak związałam ją sobie czerwoną chustą. Zresztą tutaj też na przebitkach to zrobię i możecie zobaczyć, jak to wygląda, kiedy jest przewiązane w talii. Zdecydowanie lepiej ta sukienka wtedy się układa, ale problem pojawia się w odczuciu, w wygodności, ponieważ ona w środku ma gorset. Jest tutaj naprawdę konkretny, solidny, mocny gorset. Więc wyobraźcie sobie teraz, że macie w talii gorset. Na tym gorsecie jest gigantyczna grubość materiału, dlatego że te róże są wszędzie. I na to jeszcze chusta. Trzy warstwy. I ta chusta Wam to wszystko dociska. Dociska ten gorset, dociska te róże. Ciężko jest uzyskać w tym momencie wąską talię i tam na bokach robi się naprawdę taka gruba warstwa ściśniętego materiału. No, nie jest to jednak taka super wygodna opcja. Ja myślałam, czy tej sukienki nie zostawić sobie na ślub mojego brata, który jest w tym roku. Ale stwierdziłam, że jedyna opcja, jaka by mi pasowała, to ta przewiązana chustą, a z drugiej strony nie chcę sobie zostawiać sukienki za dwa tysiące złotych, którą muszę związywać chustą, bo uważam, że ona powinna leżeć idealnie W pierwotnej wersji, jeżeli miałabym za nią tyle zapłacić. Natomiast fajne jest to, że jest ona bardzo usztywniona z przodu. Jest tutaj taka usztywniona forma, która idealnie nam to trzyma na biuście. Mamy tutaj na środku małe wycięcie. Rozumiem osoby, które uważają, że ta sukienka jest brzydka, ją zwracają, ale rozumiem też osoby, które uważają, że jest wyjątkowa, że ma coś w sobie, bo ma, ją zostawiają. Ja jestem rozdarta, ale przez to, że jestem rozdarta, jestem między młotem a kowadłem, to stwierdziłam, że ją zwrócę, bo żeby ją zostawić, to musi być po prostu to coś. Kolejna sukienka, jaką udało mi się zamówić i była numerem dwa na mojej liście, to ta srebrna sukienka. Proszę mnie nie hejtować, ona jest o rozmiar za duża, ale mam na to wytłumaczenie. Ja jej, słuchajcie, nie chciałam zamawiać, nie chciałam nic zamawiać, co było za duże, bo wiedziałam, że po prostu to nie będzie na mnie dobre. W zamówieniu pomagała mi Maja i jej udało się wrzucić tą sukienkę do koszyka, ale przez przypadek kliknęła nie ten rozmiar. Natomiast to było już jakieś pół godziny po dropie, a pierwszą rzecz, jaką wrzucałyśmy do koszyka, to była oczywiście ta sukienka, bo na nią polowałam najmocniej i wtedy wywaliło ją, nie było tego w koszyku i nagle, kiedy wrzuciła tą do koszyka, to pojawiła się w koszyku ta w rozmiarze trzydzieści dwa. I ja wtedy powiedziałam, dobra, nieważne, po prostu płacimy, dawaj dalej, byleby zamówić tą czerwoną. Tylko na tej mi zależało, więc już miałam wywalone, co jeszcze jest w tym koszyku, no bo wiadomo, każda sekunda wywalanie czegoś z koszyka oznaczałoby, że już mogłoby nam się nie udać kupić nic. Także lepiej mieć jedną dobrą sukienkę i jedną za dużą, niż żadnej. No a skoro już ją mam, no to już Wam ją pokażę. Jest ona naprawdę fajna, efektowna, chociaż na żywo prześwituje, ale to jest też taka eventowa sukienka. No i tak jak ja chodzę na wiele różnych eventów, to beżowa bielizna i naklejki na sutkach to jest norma i naprawdę nic nie widać wtedy, nie widać, że ona prześwituje. Aczkolwiek to znów jest ta sytuacja, o której mówiłam na początku tego filmu, czyli te sukienki nie są dla klienteli sieciówkowej, to nie są ubrania dla osób, które chcą sobie kupić sukienkę na wesele czy na co dzień. To są ubrania na eventy i na sesje zdjęciowe. Bardzo ładne ma plecy ta sukienka, naprawdę bardzo mi się one podobają. Jednak uważam, że jest za luźna. I ja już nie mówię o tym, że jest to rozmiar S, bo przez chwilę przeszło mi przez myśl, żeby z kimś się zamienić, żeby upolować rozmiar X S, ale przyjrzałam się jej dokładniej i myślę, że o rozmiar mniejsza również byłaby luźna, bo po prostu taki ma krój. Na modelce na stronie również widzimy, że sukienka jest luźna. I wiecie co, tak sobie pomyślałam. Porównałam ją trochę do mojej złotej sukienki z Ochpoli. Kosztują w granicach trzystu do pięciuset złotych. Czyli są sporo tańsze, a jednocześnie tak efektowne. No i porównałam sobie tę sukienkę do sukienki z Ochpoli i stwierdziłam, że nie ma sensu zostawiać tej. Ma piękną różę, która nawiązuje do Magdy Butrym, jest z kolekcji Magdy Butrym. Ja też kolekcjonuję te ubrania, nie powiem. Ja kocham modę, więc te ubrania są też dla mnie taką częścią zbieractwa, kolekcjonowania. Oczywiście mimo wszystko zostawiam tylko to, w czym naprawdę będę chodzić, ale znów poczułam, że ta sukienka to trochę za mało. Może gdyby ten krój był troszeczkę bardziej przemyślany i trochę bardziej dopasowany do sylwetki, to wtedy myślę, że jak najbardziej bym ją zostawiła. Ostatnia sukienka, jaką udało mi się upolować, to ta dziergana i powiem Wam, że ona jest najlepiej wykonana ze wszystkich sukienek. Jest to też sukienka, która naprawdę dobrze leży na sylwetce. Ona układa się idealnie. Takiego kroju oczekiwałabym od całej kolekcji. Talia ideał, biodra ideał, na biuście leży super. Nie jest nigdzie luźna, jest naprawdę tutaj przemyślany ten krój, ale zauważyłam, że to też jest krój taki typowy dla Magdy Butrym, ponieważ ona często robi poszerzane biodra, więc tu można powiedzieć, że jest to krój odwzorowany na jej oryginalnych projektach. W biodrach mamy poduszki, bardzo duże poduszki. Tarau, tak one wyglądają, naprawdę są konkretne, ale dzięki temu naprawdę optycznie bardzo fajnie powiększają biodra. Moim zdaniem to jest sukienka, która naprawdę jest warta zostawienia i nad nią się poważnie zastanawiam. Ja w ogóle w pierwszej kolejności powiedziałam, że ta sukienka zostaje ze mną. Ja byłam przekonana, że ona zostaje ze mną, ale wiecie co, słuchajcie, później zrobiłam. Znalazłam na Vinted spódniczkę za pięć złotych. Kupiłam finalnie za piętnaście. Long story short, wrzuciłam Wam na Instagrama, zresztą TikToka i Shortsa też, tę spódniczkę z Topshopu, znalezioną na Vinted we wszystkich rozmiarach, X S, S, M, L, od pięciu do trzydziestu złotych. Wrzuciłam Wam to jako inspiracja do tej kolekcji, że jeżeli komuś nie udało się kupić tych produktów, a podoba mu się ten vibe, no to zapraszam na Vinted, bo tam są naprawdę piękne rzeczy i ja kupiłam tą spódniczkę i w ogóle ona się wyprzedała w chwilę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z takimi trikami, bo dzisiaj już niestety jej nie kupicie, to zachęcam Was do śledzenia mnie na Instagramie, żeby nic takiego Wam nie przemknęło. Ale wracając, po tej rolce <laughs> było tyle komentarzy, że nawet leży lepiej niż Magda Butrym. No i swoją drogą, jakby wiecie, pięć piętnaście złotych, a tutaj mamy chyba ponad osiemset. I po tym wszystkim autentycznie zaczęłam się zastanawiać, czy ja na pewno chcę zostawić tę sukienkę. Czy ona jest na tyle efektowna? Efektowna to była różowa z Giambattista Valli, którą miałam zresztą na swojej studniówce i zrobiła furorę. Efektowna jest metalowa sukienka z Rabanne, którą kocham i cały czas chodzę w niej na różne eventy i jest naprawdę wyjątkowa. Ale czy ta sukienka jest na tyle wyjątkowa, żeby ją zostawić? Myślę, że wszystko idzie do zwrotu, a nad tym się jeszcze będę zastanawiała. Możecie też mi pisać w komentarzach, co Wy o tym sądzicie. Aczkolwiek krój ma nienaganny. Do tego zestawu mam też torebkę i chustę na głowę i szczerze myślałam, ja w ogóle byłam pewna, że to jak zamówię, to to zostaje ze mną już tak stuprocentowo, że ja tego nie zwracam, że to jest taki basic, który ja chcę mieć w szafie, ale znowu ale, bardzo często jest ale w tym filmie, słuchajcie, w tej torebce jak dla mnie jest jeden mały błąd. Na pewno on jest zamierzony, ale mi się to nie podoba. Ona została wykonana w takiej formie reklamówkowej, czyli uszka są po bokach. Teraz spójrzcie na to, gdyby uszko było w tą stronę, to można byłoby założyć tę torebkę w ten sposób i mieć ją pięknie rozszerzoną na ramieniu. Ale że te rączki są w formie takiej reklamówki, to kiedy zakładamy ją bokiem, to tutaj nam się robi taka spłaszczona harmonijka. I to już nie wygląda jak piękna woreczkowa torebka, Tylko jak, jak worek, jak taki zgnieciony worek. Więc to nie do końca mi się spodobało. Przez to nie jestem zbytnio do niej przekonana, bo ja lubię, kiedy torebki mają taki swój konkretny krój, kiedy jego nie gubią, nie do końca lubię takich gniotków, a ona jest takim gniotkiem, więc idzie do zwrotu. I ostatnia rzecz to chusta. Chusta, która mogłaby być znacznie większa. Okej, ja kupiłam mniejszy rozmiar, chociaż powiem Wam szczerze, że myślałam, że kupiłam większy, dlatego że rozmiary na stronie były na opak. Najpierw była duża, a później była mała. No i wiadomo, jak masz ułamek sekundy na zakup, to klikasz pierwsze co, czyli najbardziej w prawo, największy rozmiar, a dopiero po opłaceniu zamówienia okazało się, że jednak jest to mniejszy rozmiar. W sumie nawet nie wiem, jak wypada ten większy, ale ja Wam pokażę, że ona jest dosyć mała, także tutaj nam y, odstaje i jakoś tak nie do końca mi leży. Ja myślałam, że wiecie, chusta to jest taka uniwersalna, że można ją sobie przywiązać do torebki, można przywiązać do talii, można do włosów, ale jednak jest ona troszeczkę zbyt mała, aby w ten sposób ją stylizować. Ogólnie da się ją wystylizować na inne sposoby, ale no mogłaby być trochę większa. Przez to, że właśnie to jest na sznureczku, a nie jest to taka wielka chusta, to mam wrażenie, że to jest troszeczkę taki bardziej czepek. Chociaż wiecie co? Ja to wcześniej przymierzałam do związanych włosów, jeszcze nie przymierzałam tego do rozpuszczonych, także zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądało. Dobra, powiem Wam, że na rozpuszczonych jest nieco lepiej. I wcześniej myślałam, że ta chusta idzie do zwrotu, a teraz autentycznie zaczęłam się zastanawiać, czy jednak jej nie zostawić. Także też możecie mi pisać w komentarzach, na razie nie będę jej odsyłała. Jezu, teraz, teraz taka e, klasyczna Polka. Czerwone usta, róża, dziergana chusta. Nie mogę iść paść owce. Zanim się z Wami pożegnam, to przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz. Na tą czerwoną sukienkę najwięcej ludzi polowało i słuchajcie, wiecie co? Tak ciężko było ją zdobyć, a dzisiaj na Marszałkowskiej w Warszawie ta sukienka leży sobie spokojnie na wieszaku, a nawet nie jedna, bo kilka, i czeka na swoich właścicieli. Ludzie zaczynają ją masowo zwracać, ponieważ ten krój, tak jak mówiłam na początku, nie jest dopasowany do klienteli sieciówkowej. To jest sukienka na sesję, ale nikt raczej na sesję sukienki za dwa tysiące nie kupi. Więc jak komuś z Was się podoba i nie zdążył jej kupić na dropie, to lećcie na Marszałkowską i myślę, że spokojnie ją tam znajdziecie. A ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Czekam też na Wasze komentarze i Wasze opinie odnośnie tej chusty oraz tej sukienki dzierganej. No i do zobaczenia w następnym filmie. Pa! A, i śledźcie mnie na Instagramie, żeby nie przegapiły Was kolejne okazje i super dropy, tak jak z tą spódniczką.